Gdzie pracujesz, czym się kurwa zajmujesz?
Ja
Nie, on się
Pokaż.
pierdolę, no człowieku jest w centrum zainteresowania jakby, nie?
zachowuje, on kurwa z tego.
Dobra, powiem prawdę.
Mefedronem kurwa handluje i mieszka w pałacu, że nie
Ty to se go, zaproś se go na kurwa, na priv se go zaproś, bo na priwania, zadałeś mu pytania, chłopie, spytaj się, kurwa, może co robił dzisiaj, kurwa, co, jakiś plan na weekend, kurwa, nie, ty pokaż zegarek, co masz na chacie, kurwa, pierdolę, jaki typ.
Ja bym kokainą na jego miejscu. Ale no, nie wiem, no chcę, żeby było ciekawiej, co nie? Jakby nie macie nic ciekawego do powiedzenia, no to tak, wiesz, on jest na dużym oknie.
No to pokaż resoraki, może kolega też pokaże, kurwa, no chłopie, ile ty masz, aha, no, zapomniałem, 21 czy 22, no to takie pytania mogą padać, no sorry, ja za, no kolega dopiero od smoczka się <laughs> odpierdolił, także.
6 dolarów. W filmach gram.
<laughs>
Nie, powiem prawdę.
No tak.
Gram w filmach dla dorosłych, ale reżyser nie miał na kobiety, bo żeśmy w trójkę rozkręcali ten interes, to sami gramy.
W to bym uwierzył. Szczerze.
O, widzisz, potwierdka. Jamnik potwierdził.
Bo to są duże pieniądze na tym.
Potwierdzone, kurwa.
60 euro. Wjebane w interes.
A, widzisz, mądry małolat. <laughs>
To 63 euro.
I co, już pewnie będziesz zaraz na privie pisał, a masz jakąś, kurwa, rolę?
Rol.
Weź, człowieku, no nie, jakby nie będę tak pisał.
Nie, w trójkę zaczęliśmy, wiesz.
Wiedział, jak nie, na 100%, kurwa, ja za, na 100%, no, ja nie wiem, czy on już ci napisał, kurwa.
Później kobiety zatrudnimy. No.